Witam Was wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam na nowe czytanie na moim kanale Lustro Uczuć, Emocji, Ty i Twoja osoba na aktualny czas. Jak wygląda pomiędzy Wami sytuacja, energia. Osoby zainteresowane zapraszam bardzo serdecznie. Pomyśl już teraz o swojej osobie i zobaczymy, tak? Najpierw obecną sytuację z kart wyroczni Aniołów Miłości. Co tutaj się dzieje? Także zobaczmy. Lustro uczuć. Poproszę energię dla osób, które mnie oglądają. Ty i osoba, o której teraz myślisz. Jak wygląda pomiędzy Wami sytuacja na obecny czas? Ty i osoba, o której teraz myślisz. Okej, tutaj coś idzie naprzód. Ym, więc tu w niedługim czasie Twoje życie miłosne, ta relacja przejdzie na wyższy etap z tą osobą. Jest bardzo fajna karta. Zobaczymy dalej, co jeszcze tutaj mamy. Ty i Twoja osoba na obecny czas, lustro. Tak, tutaj ktoś z Was albo oboje jeszcze musicie troszeczkę popracować y, nad poczuciem, y, nad swoją samooceną, nad swoją samooceną, tak? Nad poczuciem własnej wartości. Yy, więc tutaj może ta osoba nie czuje się do końca godna Ciebie, że zasługuje na Ciebie, nie czuje do końca, yy, że tu na przykład yy, jak ta osoba przy Tobie stoi, tak, to może czuć, że Ty jesteś poza jej ligą. Więc ta osoba nie do końca yy, w siebie wierzy. Niska samoocena, tak? Dobrze. Co tutaj jeszcze mamy? Ty i Twoja osoba na obecny czas. Lustro. Co jeszcze mamy? Tak, bratnie dusze, więc właśnie spotkałeś swoją drugą połówkę. Ty i ta osoba jesteście bratnimi duszami. Tu łączy Was piękna miłość, połączenie duchowe z poprzedniego wcielenia. No dobrze, zobaczmy. Tak, tutaj również y, znowu jest ta energia miłości własnej, więc karta mówi pokochaj najpierw siebie, więc y, tu ktoś ma problemy jeszcze z akceptacją, z miłością siebie samego. I również na aktualny czas mamy skupienie się na obowiązkach, pracy, karierze. Tutaj ktoś mocno, yy, ktoś tutaj musiał do swoich obowiązków, do takiego życia codziennego teraz powrócić i tym jest ta osoba zajęta, tak? Ma zajętą głowę. Dobrze, zobaczmy z kolejnych kart. Lustro uczuć, emocji. Ty i osoba, o której teraz myślisz, jak wygląda pomiędzy Wami sytuacja na aktualny czas. Ty i Twoja osoba.
No właśnie, skupienie się na sobie teraz bardziej. Tutaj znowu, żeby docenić siebie samego, tak? Praca. Czyli teraz tu się jeszcze być może oboje uzdrawiacie. I tutaj podobne właśnie aspekty, które wcześniej wymieniłam, czyli miłość własna, ym, akceptacja siebie, docenienie siebie samego. Więc na razie te tutaj, y, aspekty mają wpływ na to, co jest pomiędzy Wami. Być może ta osoba się skupia teraz właśnie bardziej na sobie, ale jest to tylko i wyłącznie po to, żeby przepracować tutaj, tak, te problemy właśnie z poczuciem, e, z zaniżonym, tak, poczuciem wartości siebie samego. Dobrze, co tu jeszcze mamy? Ty i Twoja osoba na obecny czas. Uzależnienia, obsesje, zaborczość, kontrolowanie tutaj tej sytuacji. Czuję, że ta osoba jest o Ciebie zazdrosna, zaborcza, może też się zmagać z jakimiś uzależnieniami, problemami. I to również teraz nie jest jakiś dobry czas, jeśli chodzi tu o bycie razem. Ta osoba również tu jeszcze jakieś granice trzyma, jeśli chodzi o Ciebie. Może być wciąż zła, nerwowa, ale jeszcze odsuwa jakąś konwersację, spotkanie z Tobą, wyjaśnienie spraw pomiędzy Wami. To jeszcze jest to odsuwane, od, odciągane w czasie, tak? Co tu jeszcze się dzieje? Obecna sytuacja, ty i Twoja osoba. Okej, Snake. Coś tutaj kombinowane jest. Okej, jest y, dla niektórych z Was, to jeśli nie ma kontaktu, bądź y, jest tutaj y, sytuacja, gdzie do siebie pragniecie powrócić, tak? Albo ty tutaj do tej osoby chcesz powrócić, ta osoba również coś kombinuje w Twoim kierunku, robi to w taki bardzo podstępny, taki żmijowaty sposób troszkę, tak brzydko mówiąc, ale tutaj też ta energia o tym mówi, tak żebyś Ty o tym się tylko nie dowiedział, nie dowiedziała. Absolutnie, że ta osoba tu tak coś po cichaczu kombinuje. Chce ta osoba ewidentnie wszystko zrobić po swojemu, żeby do Ciebie ponownie się odezwać, ponownie do Ciebie powolutku wrócić. To jest taka właśnie energia takiego węża, tak się ta osoba sunie, tak ślizga w Twoim kierunku, no ale tutaj no, taka jest sytuacja. Dobrze, co teraz, jak jeszcze wygląda obecna sytuacja pomiędzy Wami, Ty i Twoja osoba? No tak może też oboje się ślizgacie, tak? To ja nie wiem. Okej, mamy tutaj... Jest chęć na spotkanie, jest taka seksualna energia, temptation, tak, przyciąganie takie fizyczne, seksualne. Jeszcze zobaczmy coś tych kart. Tak, teraz możecie być oboje singlami, ta osoba też może być singlem, spotykacie się z przyjaciółmi, bądź ta osoba, to jest taka energia takiego luzaka, singla.
No, coś takiego tutaj nam się pokazało. Zobaczmy jeszcze te karty. Lustro uczuć. Ty i osoba, o której teraz myślisz, obecna pomiędzy Wami sytuacja. Co tu jeszcze się dowiemy? Pozostań optymistyczny, jeśli chodzi o Twoje życie miłosne, pozytywne myślenie. Wiara przyniesie Tobie tą miłość, tą osobę, więc tu również dla Was obojga zapewne rada, wskazówka się nam pokazała. Przestań kontrolować te problemy, tę sytuację. Pozwól tej sytuacji rozwijać się w sposób naturalny. Obecna sytuacja pomiędzy Tobą a osobą, jeszcze Twoją, jak wygląda tutaj, co mamy? Okej, tu ktoś się czuje uwięziony, dlatego właśnie w tym wężu jest takie ślizganie się, tak, taki podstęp, bo tu jest brak otwartości, brak wolności, wolności, wolności odnośnie podjęcia jakiegoś kroku, działań, pójścia naprzód. Tu ta osoba być może albo ty, ktoś się czuje właśnie tak jak w takiej klatce, biega dookoła, nie potrafi się wydostać też ze swoich własnych takich negatywnych myśli, bo tu mamy, tak, myśl pozytywnie, więc te negatywne myśli tutaj jak najbardziej mogą być. I poczucie uwięzienia w tej sytuacji. Co jeszcze tu mamy? Lustro. Ty i twoja osoba na obecny czas. Jak pomiędzy wami wygląda? Tak. Drugi raz ta karta wyszła. Przestań kontrolować tę sytuację. Więc może też nadmiernie nie skupiaj się. To wszystko się naturalnie rozwinie. Tak mówi ta karta. Co jeszcze? Tak, deception. Ukrywane uczucia, zamiary, intencje, myśli. To wszystko owiane jedną wielką tajemnicą. Energia jest faktycznie wolno rozwijająca się póki co. Jedyne tutaj, co jest pewne, to jesteście bratnimi duszami, chociaż to jest oczywiście ogólny odczyt, ale na pewno to jest jakaś głębsza duchowa relacja, tak czuję. I też karta na spodzie, która mówi podejmij wysiłek, więc tutaj pracę trzeba, pracę, starania trzeba będzie obustronnie, tak, włożyć w tą relację. Ta wspaniała miłość jest warta, żeby podjąć kroki działania. Jest separacja na razie, widzę. Ktoś mógł też wyjechać gdzieś. Była karta miesiąca miodowego, wakacji. Dobrze. Zobaczmy z kart tarota. Ty i osoba, o której myślisz. Jak wygląda pomiędzy wami sytuacja na obecny czas? Dla czytania lustro poproszę energię. Ty i osoba, o której myślisz. Jak wygląda pomiędzy wami sytuacja na obecny czas? Ty i twoja osoba. Aż karty mi się tutaj dziwnie wyrywają. Ty i twoja osoba na obecny czas. Sytuacja pomiędzy wami.
Zmęczenie, osłabienie, dużo obowiązków, dużo pracy, przytłoczenie, potrzeba czasu jeszcze, uzdrowienia, czasu, przestrzeni, zdrowia na pewno, spokoju. Co tutaj jeszcze mamy? Obecna sytuacja pomiędzy Tobą a osobą, o której teraz myślisz, to co tu jest? Skupienie się na pracy, na karierze, na obowiązkach. Ktoś tutaj może być też ojcem, mężem i może mieć tutaj wybór. Rozdroże pokazało mi się. Jeśli ta osoba, o której myślisz, nie jest żadnym ojcem, mężem, nie jest w innej relacji, to po prostu obserwuje Ciebie z daleka i czeka. Jeszcze czeka. Boi się też tutaj do Ciebie podejść. Chce do Ciebie ta osoba się ponownie zbliżyć, ale tu zobaczymy, tak? Co Was łączy? Co łączy Ciebie i osobę, o której teraz myślisz? Co Was łączy? Oboje się trzymacie mocno tej relacji. Obojgu Wam na sobie zależy, więc tutaj oboje jesteście na siebie nastawieni. Tutaj jest taka też zaborczość, tak, tak jakbyście wybrali siebie już też, ty i ta osoba. No tutaj łączy Was na pewno potencjał na związek, relacje. Mogliście też być kiedyś już w związku, w relacji również. No dobrze, a co Was rozdziela? Co, co Was rozdziela, Ty i Twoja osoba? Tak, jakieś uzależnienia, niezdrowe, niezdrowe nawyki. Rozdziela Was też jakaś bardzo gwałtowna, drastyczna sytuacja, zakończenie, które pomiędzy Wami było w przeszłości. Jakieś też pomiędzy Wami toksyczne, niezdrowe sytuacje mogły mieć też miejsce, doprowadziło to do jakiegoś zburzenia relacji, całkowitego zburzenia, do zakończenia. Co jeszcze Was rozdziela, to i Twoja osoba. Potrzeba podjęcia decyzji, wyboru. Tutaj więc ktoś z Was może być w innej relacji, ktoś może być w stałym związku, król monet, tak? Czyli może być ta osoba mężem, mieć męża. Co jeszcze Was tutaj rozdziela, Ty i Twoja osoba na obecny czas? Tak, pieniądze, praca, też ktoś może tworzyć dom z kimś innym, bo tu jest, jest jednak jakieś rozdroże, wybór. Jeśli nie, to po prostu teraz ktoś się mocno faktycznie na tych obowiązkach, tak, tutaj skupia. Obowiązki, praca też się pokazało na początku. Tak, mhm, skupienie się na pracy, na pieniądzach, na karierze też tutaj jest czynnikiem rozdzielającym Was na aktualny czas. Dobrze, zobaczmy. Tu troszkę zrobię miejsca. Dobrze. Dobrze, miejsca starczy. Zobaczmy energię Twojej osoby na obecny czas. Jaką postawą, energią osoba, o której teraz myślisz, wchodzi do relacji z Tobą? Ta osoba, o której Ty teraz myślisz, z jaką postawą wchodzi do relacji z Tobą?
No proszę, ta osoba ma tutaj mhm, chęć jest, ma uchylone drzwi, tak chciałam powiedzieć, uchylone drzwi, bramę, pragnie się z Tobą pogodzić, pojednać. Ale tu jeszcze coś się blokuje, to jest taki brak równowagi. Co tutaj mamy na pozycji myśli, głowy, w myślach u tej osoby Twojej odnośnie Ciebie, sytuacji pomiędzy Wami? No jest właśnie jeszcze czekanie, rozdroże, problemy jeszcze z przeszłości, jakieś stare, nieuleczone rany, problemy się pokazują, albo problemy rodziny. Ta osoba jest w takim trybie, mocno utknęła w iluzjach, w jakichś swoich snach, też jest tutaj energia strachu, lęku, mocno się też waha, raz chce, raz nie chce, obserwuje Ciebie, stoi na takim rozdrożu. Co to jeszcze mamy w myślach u tej osoby, w głowie? Mhm, jest totalnie zblokowana, tu może być wybór pomiędzy dwoma osobami. Dla niektórych z Was oczywiście, jeśli o tym wiecie, to tak, tutaj jest wybór pomiędzy Tobą a kimś jeszcze i ta osoba strasznie jest ym, zblokowana i dosłownie nie wie, nie widzi, czuje, że ma związane ręce, nie jest w stanie tej, tej decyzji, decyzji, tego wyboru podjąć, ale rozważa, tak? Co mamy w sercu u tej osoby, o której myślisz w sercu? Same blokady. Blokada na, na czakrze serca, w myślach też jest blokada. Co to jeszcze w sercu tej osoby? Skupienie się na obowiązkach. No może być to ktoś, kto jest w stałej innej relacji. Ale jeśli nie, to ta osoba się skupiła na pracy, na obowiązkach mocno. No tutaj wieje trochę chłodem w uczuciach, emocjach yy, i totalnie zblokowana. Tu mi się jakaś osoba pokazała. A ty, z jaką ty wchodzisz postawą, energią do relacji z osobą, o której teraz myślisz? Ty też tutaj masz taki troszeczkę może słabszy okres w życiu. Yy, tutaj też nie gonisz za tą osobą, być może nie, nie gonisz za nikim, bo tu w ty, przy tej energii tak jakby nic i nikogo teraz nie chcesz, <laughs> dosłownie. Mm, więc też jest taki spadek energetyczny u Ciebie, może troszeczkę czujesz się znudzony, znudzona w swoim życiu aktualnie, brak Ci jakiejś satysfakcji, spełnienia. No dobrze, co u Ciebie w myślach, jeśli chodzi o tę osobę Twoją? W myślach granice mocne postawiłeś, postawiłaś, skupiasz się na sobie, dbasz o siebie, na swoim wyglądzie, tutaj być może y, kupujesz jakieś nowe rzeczy do mieszkania, do swojego domu, jakąś nową, nową garderobę wymieniasz, tak? Tutaj jest inwestowanie w wygląd bardzo mocno.
w właśnie swoje mieszkanie, w meble. Tu no też wahasz się odnośnie tej osoby również. Też taką masz energię chwiejną, tak? Raz tutaj być może pałasz miłością, po chwili już, już tej miłości nie chcesz, albo czujesz, że musisz jednak te granice trzymać, że jednak musisz być asertywny, asertywna odnośnie tej osoby. Co mamy na pozycji serca, jeśli chodzi o tą osobę twoją? W sercu u ciebie, jeśli jesteś matką, albo ty jesteś w innej relacji, to teraz się skupiłaś na obowiązkach takiej gospodyni domowej, albo również znowu praca, kariera, skupienie na sobie. Co to jeszcze u ciebie w sercu, jeśli chodzi o tą osobę twoją? Jesteś ostrożny, ostrożna, przyglądasz się, badasz, obserwujesz tą osobę, sprawdzasz ją w mediach społecznościowych, co tam u niej słychać. Też tak nie ufasz tej sytuacji do końca. Badasz tą osobę intensywnie, na pewno, co tu jeszcze u ciebie w sercu, ale jest takie w ogóle unikanie uczuć teraz. Tutaj nie widzę uczuć w sercu żadnych. U ciebie, ani u tej osoby. Co tu jeszcze u ciebie w sercu? Okej. Powiem tak, jesteś kimś, kto jest, mimo tego wahania, to jesteś ogólnie otwarta, żeby się z tą osobą pogodzić, ale też tutaj dajesz temu czas, też pragniesz odpoczynku, dojścia do siebie, tak? Tak być może medytujesz, wyciszasz się teraz, um, relaksujesz się również, tak? Umiarkowanie to jest taka właśnie energia spokoju, y, chęci naprawdę harmonii, tak? W sobie, wewnątrz siebie, w swoim życiu. Jak ta osoba twoja, której myślisz, zachowuje się, jeśli chodzi o ciebie? Siedzi, siedzi sam, sama, izoluje się od przyjaciół, rodziny zapewne, albo gdzieś spędza mniej czasu teraz z tymi przyjaciółmi. Ta osoba sobie siedzi w swojej strefie komfortu, w swojej takiej bezpiecznej skorupie, rozmyśla tutaj o życiu, o samym sobie, o tobie, więc tutaj takie głębokie kontemplacje, szukanie tej odpowiedzi, prawdy wewnątrz siebie. Co tu jeszcze mamy w zachowaniu u tej osoby? Chcę z tobą nowego początku, pogodzenia się, ale na razie trudno się tej osobie bardzo z tym wszystkim otworzyć, przyjść do ciebie, więc również ciebie obserwuję na chłodno, na zimno. Tak w ogóle tutaj oboje do siebie bardzo ostrożnie podchodzicie. Tutaj są takie energie, no nie ufacie sobie oboje, ani ta osoba tobie, ani ty tej osobie. I tutaj też ta osoba się skupia również na swoim szczęściu własnym, pragnie tego. I ty też tutaj masz taką energię, tak? Singla, singielki, więc tutaj możecie być oboje teraz singlami. Albo jeśli jesteście w jakichś stałych relacjach, związkach, to i tak się skupiacie na sobie. A jak ty się zachowujesz, jeśli chodzi o tą osobę twoją? To ty masz złamane serce przez tą osobę, ale jesteś kimś, kto się pogodzi z tą osobą chce.
Tak, bo jesteś tutaj silną kobietą albo, <laughs> albo mężczyzną. Jesteś kimś, kto potrafi szybko się zregenerować, być może odradzasz się tutaj jak Feniks, tak, z popiołów i faktycznie znasz swoją wartość. Teraz te granice stawiasz. Jak jeszcze zachowujesz się, jeśli chodzi o tą osobę twoją? To ty też tutaj tak, taki uparciuszek się pokazał, ale no tutaj też po nocach możesz nie spać, powiem tak. Też tutaj, no tak jak mówiłam, jest taki chłód, brak uczuć, ale zależy ci na tej osobie wciąż, widzę. Mimo że ta osoba mogła tobie złamać serce, wciąż o niej myślisz tutaj, obserwujesz ją, wciąż ją rozważasz, tą osobę w swoim życiu, ale też masz negatywne myśli bardzo często, to w ogóle o niej też, o niej, o nim dużo bardzo myślisz, dobrze. I co ta osoba zamierza zrobić wobec ciebie do tygodnia? Co ta osoba zrobi wobec ciebie do tygodnia? Osoba, o której ty teraz myślisz, będzie chciała. Dla niektórych z was może jakaś nadejść wiadomość ze strony tej osoby, jakaś informacja, jakaś okazja tutaj się trafi i będzie jakiś ze strony tej osoby, yy, co tutaj mamy? Może być jakiś ruch w twoim kierunku. Dla niektórych z was, chociaż to dopytamy to. Tak, ta osoba tutaj długi czas w ogóle mogła czekać, żeby coś zrobić wobec ciebie, tak. Była smutna, tęskniła za tobą. Więc tutaj dla niektórych z was pokazuje mi się yy, chęć, powiem tak, chęć dania szansy, okazji jeszcze tutaj, żeby spróbować z tobą, spróbować jeszcze yy, nad tym związkiem, relacją pracować. Tylko niekoniecznie to musi być, yy, że ta osoba ci, tobie to powie, tak? <laughs> Ponieważ to jeszcze może być yy, trzymane w tajemnicy przez tą osobę. Ale tak, jest chęć. Jest chęć dania szansy tobie ze strony tej osoby. Jeszcze, żeby tutaj popracować nad tą relacją z tobą. Rycerz Pucharów mówi, że niekoniecznie, tak jak wspominałam, może być to zrealizowane w rzeczywistości. Ta osoba może o tym gdzieś marzyć, śnić. Dobrze, i co ty zrobisz wobec tej osoby do tygodnia? Co ty zrobisz? No to kiedy o tej osobie myślisz, to, to jednak masz takie ciepłe wciąż emocje. Tutaj być może yy, wciąż widzisz was razem, jakieś, jako, jakieś marzenie również sobie, spełnienie marzeń, życzeń. To widzę, że tej osoby wciąż masz, tak? Takie, unosi takie ciepełko, tak? Mm.
Więc tu możesz manifestować związek, relację z tą osobą, tak? Co ty jeszcze zrobisz wobec tej osoby do tygodnia? Ale mogą być jakieś czynniki zewnętrzne u Ciebie, wieża, yy, które spowodują, że też będą jakieś zakłócenia pomiędzy Wami. Tutaj trzeba też na kłótnie uważać. Yy, no ewidentnie chcesz iść w kierunku tej osoby. Tutaj są, tutaj są uczucia. Jakby te uczucia się zaczynają u Ciebie pojawiać, odradzać do tej osoby, tak. Mhm. Tutaj tak oboje takimi mini kroczkami pragniecie ku sobie iść, zbliżać się do siebie. Zobaczmy lustro uczuć, jak będzie wyglądała sytuacja pomiędzy Tobą a tą osobą, o której teraz myślisz, do tygodnia. Ty i ta osoba, o której teraz myślisz. Sytuacja pomiędzy Wami. Tak, rozwija się ta sytuacja bardzo powoli, ale <clears throat> dla niektórych z Was idzie to w kierunku faktycznie takiego spełnienia, spełnienia marzeń, życzeń. Na razie to się pokazały jakieś obowiązki, praca. Co tutaj dalej jeszcze mamy? Ty i Twoja osoba do tygodnia. Co idzie pomiędzy Wami za sytuacja? Tak, Ty możesz być kobietą z trygonu ognia, baran, lew, strzelec. Mężczyzna może być z trygonu wody, ryby, rak, skorpion. Chodzi o numerologię, Ty możesz być, yy, możesz być czwórką, dziewiątką, bądź uro-, urodzeni, tak, dziewiątego, osiemnastego, tej, te, te, te numery, tak, w całej dacie urodzenia. No ta osoba może być siód-, siódemką, yy, dwójką, też dziewiątką. No dobrze, i co tutaj mamy? No jeśli jesteś kobietą, to możesz to właśnie być tą królową ognia. Tutaj ten mężczyzna, tak? Bardziej taki wrażliwy, skrywający uczucia, emocje. Ale taka tu się pokazała nam para. No i co tutaj będzie do tygodnia przy tej parze? No są jeszcze trudności. Są tutaj trudności, przeszkody, żebyście mogli razem być. Wszystko jest tutaj również... Yy, pokazała się energia księżyca, tak? Sytuacja jest taka niejasna. Jest niejasna, owiana jakąś też tajemnicą bardzo mocno. Co tu jeszcze mamy? Karty mówią, daj temu czas i przestrzeń jeszcze. Ogólnie obojgu Wam na sobie zależy, ale bardziej mi się pokazuje tu jeszcze e, dystans. Może być też odległość geograficzna pomiędzy Wami. Śmierć. Może być jeszcze jakaś tutaj cisza dla niektórych z Was. Co tu jeszcze mamy do tygodnia? Ty i Twoja osoba, co to będzie? Tak, tutaj jesteście w relacji też karmicznej z tą osobą. Tutaj sytuacja ogólnie się harmonizuje, a tu jeszcze jest za krótki czas, żeby być może ta osoba się otworzyła na Ciebie. Bo wciąż tu jest dwójka mieczy, coś tu blokuje tą relację. Może być to inna relacja również, tak? U kogoś z Was. Albo po prostu potrzeba wyboru. Tak, tutaj są mocno te wybory.
No dobrze, również wpływ ma dziewiątka ognia, przeszłość, tak? Tutaj ktoś się może czuć pokrzywdzony, poraniony w tej sytuacji i też trudno się jest tutaj dostać. Tak jak wspominałam, to jest energia tej osoby. Ta osoba bardzo mocno żyje w takich iluzjach, strachu. Może bardziej gdzieś teraz kontaktować się z Tobą za pomocą snów, tak? Ty się tej osobie mocno tutaj śnisz, ale no jeszcze się pokazuje tutaj czekanie, tak? Dobrze, zobaczmy, co ta osoba, o której myślisz, teraz chciałaby tutaj powiedzieć, przekazać. Dla lustra, tutaj proszę. Mógłbym, mogłem być Twoim bohaterem, skarbie. Co jeszcze? Naprawdę wierzę, że jesteśmy przeznaczeni, żeby być razem. Myślę o Tobie bez przerwy. Przepraszam za sposób, w jaki się zachowywałem. Co jeszcze? Proszę, wybacz mi, potrzebuję więcej czasu dla siebie samego. Boję się z Tobą rozmawiać, brązowe oczy, może mieć ta osoba brązowe oczy. Jesteś bardzo pozytywny, moje serce należy do Ciebie. Ta osoba ma do siebie żal. Ta osoba też tutaj widzę jest w wyrzutach sumienia ogromnych. Pragnie wybaczenia również z Twojej strony. Co jeszcze tutaj? Ta osoba by Ci chciała teraz powiedzieć, przekazać. Grup, y, lustro. E, tak, jesteś dla mnie wszystkim. Co jeszcze? Ta osoba by Ci chciała powiedzieć, martwię się. Uciekłem od siebie samego. Tak, jest y, pozycja głowy u tej osoby takie właśnie wahanie się. U-, ale ta osoba tak ucieka właśnie do tych iluzji, do tego strachu bardzo mocno. Co jeszcze ta osoba by Tobie chciała teraz powiedzieć? Lustro. Nadchodzę, zaufaj. No, dla niektórych z Was nadchodzi ta osoba, ale bardzo powolne tempo. Jestem o Ciebie zazdrosny. Tak, ta osoba jest nieufna, też Ciebie obserwuje, sprawdza. Co jeszcze ta osoba by Tobie chciała przekazać? Tu mam ostatnie wiadomości. Często płaczę z tęsknoty za Tobą. Proszę, daj mi czas, nie czułem tego, czegoś takiego nigdy wcześniej. Twoja rodzina mnie nie polubi. Kto z Was może mieć też rodzinę, dzieci? Yy, I tak to wygląda. Jeszcze kartę anielską. Poproszę kartę, radę, wskazówkę dla osób, które oglądały lustro, oglądają lustro. Odnośnie tej osoby tutaj Twojej, co anioły powiedzą. Bądź asertywny, asertywna, proś o pomoc innych. Compromise, tak, to jest yy, Karmiczna osoba, karmiczna relacja. Tutaj chodzi o to, żeby najpierw doszło do równowagi pomiędzy Wami, do sprawiedliwości, do uczciwości, w miłości. Tutaj musi być uczciwość. Uczciwość, prawda, sprawiedliwość i równowaga. Czyli właśnie jak są jakieś osoby trzecie, no to również wiadomo, no, nie powinno ich być, ale też życie tak wygląda czasem inaczej. No w każdym razie tutaj tak, macie tą karmę z tą osobą. Co dalej jeszcze anioły powiedzą? Reconsider. No właśnie, Ty też tutaj bardziej wejdź w głowę, rozwagę, bądź asertywna, asertywna, słuchaj swojej intuicji. Też Ci dużo podpowiada, ta, ta intuicja też Ci dużo bardzo teraz mówi w tej sytuacji. Zdobądź więcej informacji. Co jeszcze tu? Mało prawdopodobne, tak. Na razie odpuść. Więc też te karty były, tak, na początku. Pozwól tej sytuacji rozwijać się w sposób naturalny. Także dziękuję bardzo serdecznie. To było lustro i do zobaczenia w kolejnych czytaniach.